Aktu oddania miasta Ostrowa Wielkopolskiego Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Ponowienie aktu dokona przewodniczący Rady Miasta pan Jarosław Lisiecki.
Ofiarowanie Ostrowa Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Roku Pańskiego 1934. 16. Odkąd granice przeważnej Republiki Polskiej na karcie Europy po raz wtóry nakreślone zostały. 641. Odkąd Ostrów na prawie miejskim osadzon został. Czasów papieża Piusa XI, ojca Kościoła Chrystusowego, najmiłościwiej zasiadającego stolicę apostolską w chrześcijańskim mieście Rzymie. Stało się, iż ławnicy i radni miasta, jako też burmistrz w Radzie Miejskiej zasiadającej na sali posiedzeń, ofiarują miasto swoje Najświętszemu Sercu Jezusowemu ku chwale Bożej, a pamięci potomnych. Pomni, iż w dobrej i złej woli ostrowska parafia z miastem i narodem wspólnie błogosławieństwa losu, jako też klęski z dopustu Bożego spadające przeżywała, a naród on polski w wierności i służbie Bogu i Ojczyźnie utrzymywała, iż Twórca Wszechmogący oręż Polaków pobłogosławić raczył i narodowi onemu niepośledniemu pomocy swej boskiej udzielił. I że powstał i jest, a nam takoż radosnej tej chwili doczekać i ojczyznę tę naszą kochaną w swobodzie i na drodze ku wielkości oglądać pozwolił. Które to postanowienia i uchwałę dnia dzisiejszego miastu, narodowi i światu obwieszczają i podpisami swemu, jako też uproszonych ku temu przez władze miasta, dostojników i przedstawicieli obywatelstwa grodu naszego stwierdzają.